Dzień dobry, nazywam się Waloszczyk Patryk, mieszkam w Karkonoszach, prowadzę pasieki Doliny Bobru. Nie jest to pasieka ani wzorowa, ani dobrze prowadzona. Ja też nie jestem zbyt inteligentną osobą, natomiast postaram się podzielić z Państwem wiedzą i praktyką, którą zdobyłem przez lata prowadzenia pasieki, a prowadzę tą pasiekę ponad 25 lat. Mamy wiosnę, dzisiaj jest drugi dzień wiosny, spadł śnieg, temperatura ujemna, około minus 2 stopnie. Do tego dochodzi wiatr, który jeszcze tą temperaturę odczuwalną obniża. Czy to są dobre warunki do rozwoju rodziny pszczelej na wiosnę? Niekoniecznie. Jak możemy tej rodzinie pszczelej pomóc? Na pewno możemy zadbać o jej ciepło, o to, żeby ograniczyć ruch powietrza w gnieździe. Natomiast też nie możemy zapomnieć o wentylacji i odprowadzaniu pary wodnej. To jest taki okres bardzo intensywnego czerwienia. Matka pszczela rozpoczyna czerwienie, pobudza ją do tego ruch słońca po widnokręgu. To słońce jest coraz wyżej, temperatury wzrastają, w związku z czym matka pszczela zaczyna coraz bardziej intensywnie czerwić. Musimy zadbać o dwie rzeczy. Po pierwsze o to, żeby było ciepło, po drugie o to, żeby było co jeść. To jest taki okres czasu, w którym w niektórych rodzinach zaczyna kończyć się pokarm. Warto do takiej rodziny zajrzeć i warto w razie czego ten zapas pokarmu uzupełnić. Jeśli tego nie zrobimy, to taka rodzina osypie się na przedwiośniu. Część z nas już pewnie zrobiła pierwsze przeglądy, policzyła stan rodzin, natomiast po takim ochłodzeniu ten stan rodzin może się znacznie zmniejszyć. Pamiętajmy, że pszczoła pobiera w okresach chłodu tylko pokarm znajdujący się ponad nią i dopiero jak temperatura troszeczkę wzrośnie, dopiero może wędrować po ulu w poszukiwaniu pokarmu. Natomiast ten pokarm, pamiętajmy, że jest bardzo zimny i pobieranie jego jest utrudnione. Natomiast pokarm znajdujący się bezpośrednio nad kłębem jest łatwy do pobrania, jest ogrzany, ponieważ ciepło z kłębu wędruje ku górze. Jeśli tego zapasu pokarmu nie ma, pszczoła nie ma co zjeść, nie ma czym karmić larw i taka rodzina zaczyna umierać. Kiedy wiosną zaczyna padać śnieg, największym wrogiem pszczół jest zimno i wilgoć. Często ten wiosenny śnieg bywa bardzo mokry, co sprzyja jeszcze większej utracie ciepła. Co w tym momencie jest najważniejsze? Najważniejsze jest utrzymanie ciepła w okolicy czerwiu. Najważniejszy jest też dostęp do pokarmu.
Często takie osypania się rodzin pszczelich właśnie mają miejsce wczesną wiosną, kiedy spadnie śnieg. Pszczoły nie są w stanie dojść do pokarmu, skupiają się na ogrzaniu czerwiu. Jeśli taka pogoda potrwa dłużej niż parę dni, może okazać się, że rokująca rodzina leży na dennicy i nasza pasieka traci kolejny ul, ule. Całą zimę pszczoły przeżyły, natomiast wiosna ze śniegiem, z ochłodzeniami je zweryfikowała i taka rodzina została utracona bezpowrotnie. Na pewno jeśli rodziny pszczele ocieplimy wiosną pod góry, nic im się nie stanie. Tak samo pamiętajmy, że dennice powinny zostać pozamykane, uszczelnione. Jeśli jest duży wlotek, stare ule, przymknijmy część tego wlotka, ograniczmy to. Pa! Emil! Pa! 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 Wiele osób o tej porze roku podaje ciasto cukrowe. Często to jest jakieś ciasto z probiotykami, często to jest jakieś ciasto z witaminami, z białkiem. Czy to pomaga? To zależy. Silna rodzina na pewno nie wymaga takiej ingerencji pod warunkiem, że jest w niej dostateczna ilość pokarmu. Natomiast rodziny średnie, słabe, których pokarm mógł już się skończyć, których pokarm bezpośrednio nie przylega do kłębu pszczół, który się w tej chwili mógł jeszcze związać w słabych rodzinach, które nie mają czerwiu, może doprowadzić do tego, że ta rodzina niestety pierwszych dni słonecznych, właściwie kolejnych dni słonecznych nie ma szansy doczekać. Za 4 tygodnie zakwitnie rzepak. Rodziny pszczele muszą być gotowe do pracy. Jeśli nie będą, stracimy największy pożytek towarowy. To jest taki ostatni dzwonek na uzupełnienie zapasów ramek, węzy, naciągnięcie drutów w ramkach, wtopienie węzy. Jeśli tą pasiekę mamy średnią, dużą, pracujemy, to nie zastanawiajmy się nad tym, czy te pszczoły będą gotowe, bo one albo będą gotowe, albo nie będą gotowe. Natomiast jeśli nie będziemy mieli ramek, pszczoła nie będzie miała w co zbierać. Wiele osób polega właśnie na tym, że nie są do sezonu przygotowani i że tych ramek nie mają. Pamiętajmy, że te ramki z węzą pszczoła najlepiej odbudowywuje wiosną i w okresie kwitnienia lipy już ta odbudowa ramek powoli zanika.
Nie jestem, nie będę i nie byłem autorytetem pszczelarskim. Wręcz przeciwnie, spotykam się z wielką krytyką wśród kolegów co do swoich praktyk z pszczołami. Prowadzę dość dużą pasiekę w Karkonoszach. Czy łatwo jest zostać pszczelarzem? Czy to jest zajęcie dla każdego? Jest równie łatwo jak zostać mechanikiem samochodowym, pielęgniarką, fryzjerem czy lekarzem.